Witajcie kochani. Nie nagrywałem wcześniej, bo było ciemno. Jednak nie zdążymy na wschód słońca. Nie jest to takie łatwe, jakby się mogło wydawać. Ostatni przystanek właśnie mamy, je atakujemy. Już jesteśmy u podnóża szczytu. Zresztą możecie zobaczyć. Akuratnie tam grupa Słowaków atakuje już. A my za chwileczkę polecimy za nimi. W sąsiedztwie jest następny szczyt o tej samej nazwie, tylko z jakimś dodatkiem, nie pamiętam dokładnie. No i tak to wygląda. Z powrotem nagram drogę powrotną, bo no przepiękne widoki, lecz bardzo stromo. Trzeba jednak uważać bardzo. I zobaczcie tutaj, co się dzieje. Okej. No to lecimy. Meldujemy się na górze. No i docieramy do celu. cztery tysiące sto sześćdziesiąt siedem metrów. Toubkal. Uff. Ale dał mi w kości. Także kochani, docieramy na szczyt. Wbrew pozorom nie ma co lekceważyć, nie jest to aż to takie łatwe, ale do zrobienia wystarczy troszkę przygotowania i samozaparcia. I trudy wynagradzają piękne widoki. Zresztą sami zobaczcie. No jest tu normalnie przepięknie. Od razu baterie z powrotem naładowane, a przydadzą się, bo przed nami jakieś dziewięć godzin w dół do punktu startu.
Przemo, jak jest?
Najlepiej.
Elegancko. Misja wykonana w stu procentach. Najwyższy szczyt Maroko zdobyty. Właśnie zabraliśmy nasze rzeczy ze schroniska i udajemy się do punktu startu, skąd pojedziemy sobie do Maroko odpocząć i świętować troszeczkę. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie coś, e, po sobie. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach serii Kierunek Wolność. Do zobaczenia, hej!